Gajowiec żółty, roślina z grupy jasnotowatych, po łacinie Galeobdolon luteum. Bardzo ciekawa roślina zawierająca liczne związki sterydowe, a więc może być skutecznie wykorzystywana w fitoterapii chorób autoimmunologicznych, między innymi alergii. Tutaj fajną synergię wykazuje z pierwiosnkiem, z krwawnikiem, a także z wieloma innymi roślinami. Bywa także wykorzystywana w fitoterapii dny moczanowej, no tutaj z kolei z podagrycznikiem fajnie działa. W reumatyzmie też bywa wykorzystywana. W fitoterapii chorób wątroby, między innymi wirusowego zapalenia wątroby, stanów zapalnych wywołanych poprzez uszkodzenie wątroby, czy też przy stłuszczeniu wątroby bywa wykorzystywana. Bywa wykorzystywana także w chorobach nerek, w chorobach układu moczowego, przez kobiety podczas nieregularnego miesiączkowania w celu regulacji cyklu, w upławach, w stanach zapalnych jajników, jajowodów, macicy, pochwy. Także dla mężczyzn bywa dosyć ciekawa tutaj w zapaleniu powrózków nasiennych, w zapaleniu jądra, w zapaleniu moszny i generalnie do całego układu moczowego. Tutaj niekoniecznie, niekoniecznie tutaj problemy związane z infekcjami, ale innymi stanami zapalnymi, niekoniecznie na tle infekcyjnym. Ona wykazuje w ogóle ciekawy synergizm z wieloma roślinami, jak już wspominałem, o takim profilu przeciwzapalnym, między innymi z czyśćcem leśnym, z hakoroślą, z trędownikiem, z lukrecją, z tarczycą bajkalską. Także jest to niewątpliwie jedna z roślin, którą warto się zainteresować, bo ona ma dosyć, dosyć fajny profil o działaniu takim przeciwzapalnym, tak? Także nawet w stanach zapalnych nerwów, mięśni, stawów też może być wykorzystywana. Zewnętrznie też na skórę przy wypryskach, przy stanach zapalnych, przy takich atopowych różnych wysypkach. Także, także jest to zdecydowanie jedna z roślin, którą, którą warto właśnie znać i warto wykorzystywać. Można ją także łączyć z, zioła, z ziołami o takim profilu fitoncydowym. Wtedy tutaj wzmacnia się działanie przeciwdrobnoustrojowe w różnego typu schorzeniach. Także gajowiec, gajowiec tym bardziej, że powszechnie występuje, warto się nim zainteresować. On będzie jeszcze kwitł do końca czerwca. Nawet na początku lipca można znaleźć kwitnące egzemplarze, także śmiało można sobie zebrać, ususzyć bądź przygotować tynkturę z gajowca i wykorzystać wtedy, gdy będzie potrzeba. No ale oczywiście trzeba mieć wskazania. To nie jest roślina, którą tak od się przyjmuje, tylko raczej powinny być wskazania i powinno być dobrane dawkowanie, ewentualnie odpowiednia mieszanka do danego schorzenia.